Chciałoby się jechać dalej, z górki na górkę. Już za nieco ponad dwa lata będzie to możliwe. Zarząd Inwestycji Miejskich właśnie rusza z budową nowej linii tramwajowej z Krowodrzy Górki na Górkę Narodową. Pięć nowych kilometrów trasy Krakowskiego Szybkiego Tramwaju połączy osiedla północnego Krakowa z centrum komfortowym i niestojącym w korkach środkiem transportu. Budowa nowej linii tramwajowej w mocno zurbanizowanym krajobrazie będzie skomplikowanym zadaniem. Pierwsze wyzwanie to przejście przez ulicę Opolską. Tu kierowcy najwcześniej napotkają na utrudnienia. Od trzynastego lipca trzeba się liczyć z miejscowymi zwężeniami spowodowanymi budową tymczasowych przystanków autobusowych, a od szesnastego lipca pomiędzy skrzyżowaniami Opolskiej z ulicami Pleszowską i Wyki zmotoryzowani będą mieli do dyspozycji dwa, a nie jak dotychczas trzy pasy ruchu w każdą stronę. W tym miejscu na odcinku stu metrów Opolska pobiegnie tunelem, a górą pojedzie tramwaj oraz samochody po nowej ulicy. Nowa linia tramwajowa stanie się alternatywą komunikacyjną dla mieszkańców północnej części Krakowa, dynamicznie rozwijającej się Górki Narodowej i starszych osiedli Prądnika Białego. Tramwaj po przecięciu Opolskiej skręci na wschód, dotrze do ulicy Pachońskiego i pobiegnie wzdłuż ulicy Siewnej i Bociana, żeby skręcić na północ, przekroczyć magistralę kolejową i przez ulicę Kuźnicy Kołłątajowskiej i Banacha dotrzeć do dwudziestego dziewiątego listopada, gdzie powstanie pętla z terminalem autobusowym oraz parkingiem. Na trasie w sumie powstaną dwadzieścia trzy nowe perony przystankowe. Parkingi typu Park and Ride pomieszczą prawie czterysta pięćdziesiąt samochodów. Wartość inwestycji to trzysta dwadzieścia siedem milionów złotych, w tym dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej to ponad sto czterdzieści siedem milionów złotych.